Quantum drive is now off.
No jest środek dnia, także będzie interesująco. 10 klików od Harper's Point. Kliki Harper's Point.
Dobra, lecę na Harpera.
Ja jestem tutaj dokładnie. Uuu, jaki framerate drop, ja pierdzielę. Oj, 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 oj. Minus 0 klatek, kurde, pewnie. Jaka masakra, Chryste Panie. Nie leć na Harper's Point. <laughs>
A jakbyśmy ich tak trochę wydrylowali Orionem?
Lol, ty, to ja mam tutaj ujemne klatki, jeżeli coś takiego istnieje.
No, 30.
Resyncing server miałem wiadomość, lol.
Tak.
Olać ten Harper's Point. Idziemy do tego Razor's Edge, człowieku, tutaj się nie da lecieć w ogóle.
Nie, no ja mam 50.
Jak to podleć do tego outpostu. Centralnie miałem resyncing server wiadomość. Dobra, lecę na ten Razor's Edge w takim razie już.
No jak resyncing? Chyba refloating, bo zasinkować to można tylko raz.
Lol.
Refloating server. Nie ma czegoś takiego jak negative buoyancy.
30. Nie, 50, kurde, nie widzę już.
18.
No i oczywiście musisz mieć informację Commodity Price Alerts, że choinki można kupować taniej. Na promocji, jakiej jeszcze kurwa na świecie nie było.
Jaka to?
Bombki, choinki, kaczuszki.
Czuszki to taki trochę podtekst polityczny.
Nie, to takie dolania w szpitalu. Stoi tam jakiś coś. Cutlass... Nie, Cutter Rumble. Ale ma osłonę niestety.
Rumble, rumble.
Ma osłonę dziad. No jest Razor's Edge. Wygląda jak takie coś podobnego na Dajmarze.
O, straciłem marker.
To leć na mnie.
Okej. Już tam byłem raz, także. Nie widzę dokładnie, jaki jest dystans do ciebie, 23 km. Jak tam ostatnio byłem, to oni byli raczej zbagowani, nie byli aktywni.
Do ciebie jest 20,3. 17. 15.
Fajna tutaj, kurde, jest lokacja, taka sawana, kurczę.
Sawanna z takimi górkami?
No, centralnie tutaj, kurde, jest bardzo płasko.
Ta, tylko te górki trochę psują efekt.
Te górki. Górki są co jakiś kawałek, nie?
No oczywiście nijak to ma się do tych latających górek.
<laughs> Dobra, 7 klików, mam już, no mam namiar na tego katera.
Do mnie masz 4400.
Chodzę.
3 z groszem, uważaj.
Ten kater jest na czerwono. A nie, to światła, Boże święty. Dobra, podchodzę.
Landing gear deployed.
Gdzie tu wylądować?
A ostatnio jak tu byłem, to lądowałem centralnie w tym obozie, nie?
13 ich tam podobno siedzi.
Tak, oni byli zbagowani wtedy w grupie takiej jakby. Tutaj z boku podlecę. Nie mam broni na pokładzie, także wiesz, nie będę strzelał z myśliwca. W sumie nie nazwaj tego myśliwca. Ja mam tutaj taką małą polanę, Karol, z lewej strony. Schodzę na dół. Dobra, mam miejsce, ląduję. Wylądowałem.
Engines offline.
Zastanawiam się, że do nas nie strzelali na podejściu.
Też deka. Jestem już na zewnątrz. Gościa. 5 strzałów w głowę z S71. Że nic więcej. Idę dalej.
Też nic nie widzę.
Kontakt.
Chyba gracz leży, dwie bronie ma na plecach.
Mam kilku frajerów na wprost siebie.
Idę.
Zaczynam. Byłem. Status.
U mnie żywej duszy nie ma.
Dobra. Sprawdzałeś tą wieżę nad nami?
No. Na razie po perymetrze idę.
Dobra, ruszam się. Ruszam się dalej. Idę koło tego ogniska. Mam następną grupę, czterech. Reload.
Jestem obok tego katera i żywej duszy nie ma.
Masz zaznaczonych ich już, czterech zostało.
Dobra, podchodzę.
Stoją w tej samej grupach, co stali przedtem, wtedy jak ostatnio tu byłem. Mam widok, visual.
Dobra, czterech poszło.
Clear, clear, clear.
I teraz dopiero zaliczyło Call to Arms.
No, czysto.
Na tych gościach. FS9.
15 klocków.
Chyba kodę. 16500, no z Call to Arms.
O, 26 dolwinu. <laughs> Spoko. Oni mają takie nietypowe zbroje, wiesz?
Tak, widzę właśnie.
Fajne tak swoją drogą.
Kurwa, ten ile ma tutaj towaru.
Oni są uzbrojeni po zęby. Jak ammo do S71 znajdziesz, to mi daj znać.
Też Dobrze, S38, P8, pestki do P8.
Ja tego FS9 albo S71.
Można się do was dołączyć.
Jasne. Tam nic nie ma.
Tam jak żeśmy szli, pomiędzy twoim Piscesem a moim, w trawie leżał chyba gracz, bo dwa karabiny miał na plecach.
No. Ja jednego zabiłem tam stojącego, taki sentry był. Za FS9 tutaj. Olbi, jak będziesz na serwerze, daj znać, to ci wyślę za ten zaproszenie.
Dobra.
Też FS9, tu dwie leżą.
Mam FS9, mam na sobie, wiesz? Ja tylko amunicji szukam. Skrzynki, wiesz, też sprawdzam, czy tutaj jakieś konkretne są, czy to tylko dummies. A wygląda na to, że to są same lewe skrzynki jakieś. Ta, to nie są używalne. Znalazłem taką jedną, <clears throat> sorry, używalną. Taka żółta skrzynka była. Mała. I w niej była ta ruda właśnie, co ją znalazłem. No, tekstury, kurde, tych broni źle działają. Tym cały biały u mnie jesteś.
Tak, u mnie też.
Zapewne, ja też zapewne. O, tu jest gość w trawie właśnie.
No to podnoś go, to jest ten, co ja go znalazłem.
Ja go zabiłem wcześniej. Nie wygląda na gracza, ale uzbrojony ciekawie ma. O, on ma tu zbroję. Armor Desert Camo Ixonia.
No.
Ixonia Helmet Desert Camo. Z shotgunem był, kurde. Nie, nie dla mnie. Dobra, wracam do pisklacza. A ty, kurczę, popatrz, popatrz, na lądowisko sobie wylądowałeś, mendo jedna.
Ja nie wiem, co to jest, ale wylądowałem na tym.
<laughs> Spoko.
Okej. Jestem.
Już.
Tu jest skrzynka medyczna.
Invite.
Dobra, to gdzie was znajdę?
Jesteśmy na Microtechu teraz. Ogólnie robimy bunkry. Bunkry i teraz taki outpost nowy.
Nie? Ja już do was lecę.
Nic, żadnych skrzynek tutaj nie znalazłem poza tą jedną, Karol. Szukam, obejdę jeszcze, ale nie widzę tutaj jakiegoś lutu niezwykłego. Idę tam do środka, do tego obozu.
Ojej. Wiecie, ile mi zabraknie paliwa? Za kropką.
<laughs>
20 za kropką.
Lol. Nie, nic mi tu Karol nie podświetla w środku, czyli lutu to żadnego jako tako chyba nie ma. Boję się po tych drabinach wyłazić, bo tu cholera wie, jak się ta postać będzie zachowywać tam. Dobra, wycofuję się do pisklaka. O, jest skrzynka. 51 dolwinu, 9 afrajtu.
Śmiało bierz.
Już nie ma miejsca. Mógłbym przenieść go na ten, na statek i wziąć jeszcze raz, ale nie chcę się. Jest tutaj na dachu skrzynka jeszcze, widzę. Sprawdzę ją.
Szeruję minora.
Wziąłem. Czerwona skrzynka. Pistolet maszynowy, a kask to nie, to jest ze sprzętem. Ty, a czekaj, tych skrzynek się czasem nie da traktorem brać?
Nie wiem.
Lol. Tu drugą skrzynkę w takim razie.
<clears throat>
Fajne te skrzyneczki, kurczę.
Dobra, zaraz wrócę.
No.
Engines online.
Jestem pod wrażeniem, to pięknie działa.
Takiego.
Ta gra.
Landing gear raised.
Okej.
<laughs> No. Taka przyjemnie płynna.
Ja przed chwilą się zbliżałem do outpostu, to mi wyskoczyło powiadomienie z serwera, że mam synchronizację z serwerem.
Aha.
Tak pięknie działało, że klatki na minusie pewnie były.
Dobra, jestem 23 kliki od miejsca.
Dopiero wystartowałem stamtąd.
Jestem w powietrzu, to można mnie lecieć jak chcesz.
No wychodzę z tego, wychodzę za okno, żeby się skoczyć tam.